Boże, idę już 2 sekundy. Dlaczego to jest tak daleko? Zaraz kichnę. O nie, chyba zaraz kichnę. Tą dziurkę, nie w tą dziurkę, nie w tą dziurkę. Jakie piękne. Mamusia mówiła, że na tym granatowym czymś świecą lampki choinkowe. Zawsze wydawało mi się, iż choinki są czerwone. Brzetysław, wstawaj, musimy iść do pośredniaka szukać roboty. Nie mów mi, że znowu się zgubiłeś w mieście, w którym mieszkasz od 20 lat. Ja się wcale nie zgubiłem. Zboczyłem z kursu. Zboczenie z kursu nie jest jednoznaczne ze zgubieniem się. Zgubieniem owszem, ale jak to mówi jasnowidz, bawić się uczyć, a nie uczyć bawić. Brzetysław, a ty znowu zaczynasz swoje inteligentne wywody na temat mieszania szklanki łyżką, a nie łyżką szklanki. To i tak jest lepsze od porannych mądrości sagi na temat wyższości herbaty Saga nad Liptonem. Gdzie oni są? Czekam już 3 godziny. Mam nadzieję, że Brzetysław nie pomylił drogi prostej jak krzywa łamana. Czego ja się spodziewam po osobie, która potrafi się przewrócić na względnie prosto krzywej drodze? Jezu, który wypachnił się domestosem, jedzie na kilometr subtelnym zapachem chemikaliów. No co znowu? Chcę robotę. Już, natychmiast. Co to ma być? Ja muszę wam zrobić test na znajomość fizyki kwantowej. Ja chcę być śmieciarzem. Myślisz, że łatwo jest zostać śmieciarzem? To bardzo odpowiedzialne stanowisko państwowe. Osoba pracująca w tym zawodzie jest odpowiedzialna za ściśle tajne informacje dotyczące produkcji cepów do koszenia trawy na cmentarzu. A ja chcę być kanalarzem. A ja chcę być lalką Barbie. Zbroja z plastiku jest fantastyczna. Dzień. Cholera, ja chciałam powiedzieć. No co jest? Cholera. Przepraszam, kłaczek, wit. Skończ to. No i oto moje rybeńki, koniec części pierwszej papatki.